Era Wodnika 2025. Pokojowe rozwiązanie wszystkich sporów. Witajcie, kochani. Wydarzenia przebiegają w sposób prowadzący do rozsądnego zakończenia sytuacji na świecie bez pogarszania obecnych problemów. Ludzie są zmęczeni konfrontacją. Na całej ziemi powstają potężne ogniska światła i bądźcie pewni, że one wpływają na sytuację. W międzyczasie negatywne siły wciąż próbują osiągnąć swoje cele, ale ich czas już minął i jakkolwiek by nie próbowały, to nie są już w stanie kontrolować świata. One są gotowe walczyć do końca, chociaż rozumieją, że ich plany się rozpadają i ostatecznie będą musiały odpowiedzieć za swoje czyny przed siłami potężniejszymi niż te na ziemi. Wszędzie mają miejsce teraz trudne lekcje, aby dusze mogły czynić postępy i aby nie odbierać więcej doświadczeń na niskim poziomie wibracji. Jeśli przez to przechodzicie, to pamiętajcie, że nic ważnego nie dzieje się bez istotnych przyczyn. Jak tylko zostaną wyciągnięte wnioski z danych lekcji, to nigdy więcej nie będziecie musieli przez to przechodzić. I miejcie świadomość, że na tej drodze będziecie mieli pomoc. Każde wydarzenie jest odskocznią, jest stopniem do wyższego życia, w którym będziecie wolni od wpływu sił ciemności. Te istoty i ich przywódcy starają się trzymać wszystkich dosłownie w ciemności i w nieświadomości światła, które jest ścieżką do wolności. Poprzez podniesienie swoich wibracji, gdy tylko znajdziecie swoją prawdziwą ścieżkę, to nie będziecie już w stanie pójść gdziekolwiek. Jest to poziom, który znacznie łatwiej osiągnąć, niż wam się wydaje. Każda dusza ma swoich pomocników i w miarę swojego rozwoju każda dusza otrzymuje pomoc. Prawda o życiu jest o wiele wspanialsza, niż większość może sobie wyobrazić i zupełnie niepodobna do obecnych doświadczeń. Gdy zajdzie taka potrzeba, dowiecie się o przyszłych poziomach. To, co możecie osiągnąć, nie ma ograniczeń. Każde wcielenie daje wszystkim ludziom doświadczenie niezbędne do wzrostu. Poprzez wieki dusze zdobywają ogromną wiedzę, która się teraz ujawnia, aby w każdej chwili można było z niej korzystać w swoim interesie. Popatrzcie, ilu ludzi wokół was idzie przez życie naprawdę bez zrozumienia jego znaczenia. Oni są wciągani przez okoliczności będące poza ich kontrolą.
Nie osądzajcie innej duszy tylko dlatego, że nie znacie jej historii lub powodu konkretnego wcielenia. Proces nauki poszczególnych dusz znacząco się różni. Nie możecie wiedzieć, ile tak naprawdę ta dusza ma lat. Wszyscy urodzili się z niezbędnym doświadczeniem i przygotowaniem. Pomoc zawsze nadejdzie, jeśli będziecie jej potrzebować, ale nie zawsze otrzymacie to, co jak wam się wydaje jest wam potrzebne, jeśli to nie jest częścią planu dla was. Wasz główny wybór został już dokonany przed wcieleniem się. Wdzięczność wam wszystkim. Przygotowuję dla was tekst, czytankę tekstu. Podam dzisiaj link. Nasza stała czytelniczka Danuta na swojej stronie opublikowała wyjaśnienie, co to jest ciemne światło. Tutaj w Era Wodnika, w tych słuchowiskach kilka razy padało to sformułowanie ciemne światło. Ja dawno tłumaczyłem je siły ciemności, ciemny świat. Postaram się niebawem nagrać czytankę tego tekstu.